Zadrapanduria. Krzysztof Piotrowski i Andrzej Świętanowski. Czyta Krzysztof Piotrowski. Nagranie zrealizowano w studiu S C Projects. tysiąc siedemset dwadzieścia cztery słowa o Zadrapandurii. Drogi czytelniku, witaj w świecie Zadrapandurii. Tak powinienem was powitać, ale zamiast wylewnego powitania udzielę wam pewnej rady. Uważajcie i bądźcie czujni. Strzeżcie się wręcz. Czujni bądźcie jak człowiek z płonącą zapałką na festiwalu grochówki. Wchodzicie do świata absurdu, anomalii meteorologicznych, gastronomicznych i matematycznych. Nigdy nie wiecie, czy łagodnie i pogodnie wyglądający jegomość, częstujący was w poczekalni szprotem w pomidorach, chce pogadać dla zabicia czasu, czy raczej chce was zabić, celem przywłaszczenia paczki jeszcze nieotwartych landrynek o smaku pinakolady z waszej kieszeni. Jako dobry przewodnik po meandrach i zaułkach życia w Zadrapandurii przybliżę ci kilka postaci i zjawisk, z którymi przyjdzie ci się spotkać w tym świecie. Tak więc na początek poznaj proszę samą Zadrapandurię. Nasze portowe polis jest położone depresyjnie, co odbija się na ogólnej atmosferze panującej w mieście. Zadrapanduria to perła w koronie miast państw w obrębie Zatoki Owalcowej. Tak, mamy najwyższe żurawie portowe, najwięcej ludności, największy dochód na głowę mieszkańca, najwyższy budynek w Zatoce także leży w Zadrapandurii. Jednak z drugiej strony przodujemy też w statystykach przestępczości, nepotyzmu, łapownictwa, chorób przenoszonych drogą płciową i przemytnictwie. To tak samo jak z królami. Piękni, wystawni i postawni, ale w końcu i tak muszą usiąść na nocniku. Ludność to coś pomiędzy dwoma a trzema milionami, bo to tak różnie bywa, jedni na wakacje jadą, inni znikają i takie tam. Zasadniczo w mieście panuje taka rotacja ludności, że na niektórych ulicach tworzą się przeciągi od ciągłej emigracji i imigracji. Ludzie przybywają do Zadrapandurii pełni nadziei na lepszą przyszłość, ale przyszłość okazuje się nie być młodą, uśmiechniętą damą z kompletem uzębienia, lecz starą sekutnicą z brodawką na nosie. I do tego potrafi ona się jeszcze człowiekowi bezczelnie zaśmiać prosto w twarz, wytykając każdy błąd. Główne źródła dochodu miasta pochodzą z działalności portu i ceł, produkcji pakuł, produkcji kiszonej kapusty, której to zagony porastają każdy wolny zakątek miasta, landrynek o smaku pinakolady i różowego tiulu. To tyle o oficjalnej strefie działalności miasta w zakresie dochodów. Istnieje jednak również druga strefa dochodów, dalece przewyższająca tę oficjalną. Przemyt tiulu, nielegalne pędzenie pinakolady, kłusowniczy połów szprotek, chałupnicze wytwórstwo landrynek.
Pozwoliły co sprytniejszym mieszkańcom zgromadzić pokaźne fortuny. Nikt jednak nie może się równać z zasięgiem możliwości, długością macek i wszechwładnością, jaką osiągnął prezes korporacji Matahan. Jest to postać dość enigmatyczna. Podobno ktoś go kiedyś widział, niby ktoś z nim kiedyś nawet rozmawiał, ale ogólna wiedza o tym człowieku to to, że istnieje. Jako trzydziesty siódmy potomek rodu prezesów niezłomnie i dzielnie dzierży władzę nad najpotężniejszą korporacją Zadrapandurii – Matahan. Organizacja macza palce we wszystkim, co dzieje się w mieście. Od recyklingu zużytych pieluch i utylizacji odpadów z kiszenia kapusty, po druk gońca pandurskiego, produkcję samochodów i podzespołów do wyżymaczek. Prezes nie zapisał się w annałach zadrapanduriańskich kronik niczym szczególnym oprócz tego, że jest i wszyscy się go boją. Skoro mowa o prezesie, trzeba też wspomnieć o pieniądzach. Oficjalną walutą w Zadrapandurii są proty, a każdy z nich dzieli się na trzydzieści siedem orągów. A teraz Terencjusz Mykon, który piastuje urząd burmistrza. Wyniósł on na piedestał Zadrapandurię jako znaczącą siłę militarną i polityczną w rejonie Zatoki Owalcowej. Prywatnie koneser kiszonej kapusty, producent rzeźb z paku i kolekcjoner kapsli od mleka. Tak naprawdę jest figurantem, bo świecką tradycją stało się, że po wyborach burmistrza pali się zapieczętowane urny z głosami na głównym placu Zadrapandurii, to jest na placu Dzieci Boazerii, a zwycięzcę głosowania ogłasza następnego dnia prezes Matahan za pośrednictwem obwieszczenia w Gońcu Pandurskim, czyli jedynym dzienniku wydawanym w naszym mieście. Wydawanym oczywiście przez Matahan. Jak głosi legenda, miasto Zadrapanduria powstało około trzydziestego siódmego roku naszej ery, czyli trzydzieści siedem lat po tym, jak na plażę wyszedł gigantyczny szprot, który to spotkawszy rybaka o imieniu Makary, nakazał mu zbudowanie miasta portowego właśnie w tym miejscu. Jako że przez pierwsze lata rzucano w Makarego resztkami żywności, aby odpędzić go od siebie i nie wysłuchiwać jego gadania o chodzącym gigantycznym szprocie, rozpoczęcie budowy portu trochę przeciągnęło się w czasie. Wydarzeniem przełomowym okazał się pochód małych szprotek w trzydziestą siódmą rocznicę wyjścia na brzeg gigantycznego szprota. Niesione przez nie transparenty o treściach: Co jest kuna? Czemu nie buduje ta portu? Gigantyczny szprot domaga się budowy miasta portowego. Klub poparcia budowy Zadrapandurii domaga się rozpoczęcia prac planistyczno-deweloperskich.
Ten dzień w kulturze zadrapanduriańskiej nazywany jest Dniem Wielkiego Wystąpienia i jednocześnie wskazywany jest jako dzień, w którym wbito pierwszą łopatę w plażę pod budowę zakładów przetwórstwa rybnego, co znowu w kolejnych dniach spotkało się z protestami maszerujących ryb innych gatunków. Kolejne manifestacje ryb zostały zakończone dźwięcznym kliknięciem domykających się puszek. Bo jako że lud Zadrapandurii wywodzi się z prostego, ale i przedsiębiorczego ludu rybackiego, nie zamierzał przepuścić takiej okazji jak tysiąc ryb z transparentami walających się po plaży. Puszkowane ryby, dystrybuowane na cały świat pod nazwą Przysmak Zadrapanduriański w zalewie pomidorowej ryby transparentne, stały się hitem handlowym i po kilku latach wywindowały rozrastającą się Zadrapandurię na wiodącą siłę ekonomiczną w Zatoce Owalcowej. Budowa jednak przeciągnęła się w czasie, bo okazało się, że zasadniczo to nie było już miejsca na plaży pod port, bo wszędzie usadowiono rybackie chaty. Zatem padł pomysł, żeby port troszeczkę przesunąć, no tak trochę bardziej w stronę lądu. Przesuwano go, przesuwano i przesuwano dalej, bo to stare drzewo, bo to mrowisko, a to pradawne cmentarzysko wielbłądów. No i koniec końców port wylądował na wzgórzu numer trzy, jednym z siedmiu wzgórz okalających Zadrapandurię, a dokładnie rzecz ujmując w wygasłym wulkanie. Tak, powstał problem, a raczej wyzwanie logistyczne, polegające na tym, jak statki z morza obsłużyć w porcie znajdującym się sto osiemdziesiąt metrów nad poziomem tegoż morza. Odpowiedzią na tą bolączkę okazało się wybudowanie gigantycznej linii kolejowej połączonej z największą łamigłówką wyciągarek, lin, bloczków oraz przekładni, jaką świat widział. Krótko mówiąc, okręty, barki, kutry i statki nie wpływają do zadrapanduriańskiego portu. One tam dumnie wjeżdżają. Towarzyszy temu potworny hałas i wstrzymanie ruchu pomiędzy wschodnią i zachodnią częścią miasta. Ale ta forma transportu przysparza Zadrapandurii sławy, no i miliona turystów rocznie. Aby uczcić dzień wyjścia na brzeg gigantycznego szprota, przez wyznawców nazywany w skrócie G S-em, co trzydzieści siedem dni celebrowane są obrzędy związane z różnymi technikami ssania szprota, którym towarzyszy procesja połączona z obnoszeniem obrazu przedstawiającego G S-a otoczonego wianuszkiem dorodnych pomidorów. Według wyznawców G S-a ssanie szprotów ma im dać siłę, gibkość, inteligencję G S-a oraz zapewnić oddech przywodzący na myśl morską bryzę.
A efekt jest taki, że wyznawcę G S-a poznaje się po rybnym wyziewie z paszczy. Kolejną postacią, o której warto wspomnieć, jest profesor Majzegan, twórca zadrapanduriańskiego kalendarza obowiązującego od czasów przewrotu wyznawców G S-a. To profesor jako pierwszy odkrył, że niedziela jest przed poniedziałkiem i po sobocie, a nie odwrotnie. Podzielił rok na kilka miesięcy, każdy z nich na kilka dni i zagwarantował tym samym mieszkańcom Zadrapandurii trzysta trzydzieści trzy dni wolne od pracy plus święta państwowe i religijne. Słynny trójdzień Końca Zielonego oraz długi szesnastodniowy weekend z okazji odparcia ataku wojsk generała Dirko Sztrycklutwa. Pojęcie dnia, nocy oraz doby są w Zadrapandurii dość elastyczne, dlatego też wszyscy przychodzą do pracy, kiedy chcą, a miasto żyje zasadniczo całą dobę, czyli jak to się mówi trzydzieści siedem godzin na dobę. Zamawianie budzenia na siódmą rano może nie mieć sensu w Zadrapandurii. Wszystko zmieniło się jednak po wspomnianym już wcześniej przewrocie wyznawców G S-a. Udowodnili oni matematycznie, że G S był wybornym graczem w pokera i nie miał sobie równych przeciwników. Aby uczcić w należyty sposób pamięć o G S-ie, jego wyznawcy przeprowadzili przewrót kalendarzowy i wprowadzili kalendarz oparty na talii kart. No dobra. Siedzicie wygodnie? Bo wyrecytuję logikę tego kalendarza jednym tchem. Idzie to mniej więcej tak. pięćdziesiąt dwie karty w talii odpowiadają liczbie tygodni w roku. Cztery kolory to cztery pory roku. Karo to wiosna, kier lato, trefl jesień, a pik to zima. Każda pora roku składa się z trzynastu tygodni, tak jak każdy kolor z trzynastu kart. Karty z ilością punktów od jeden do król dają w sumie liczbę dziewięćdziesiąt jeden, czyli liczba dni w kwartale. Suma wszystkich punktów w talii wynosi trzysta sześćdziesiąt cztery plus ostatni dzień w roku, czyli dzień Jokera. Poszczególne dni tygodnia oznaczone są jako atu, wtorek to dwa atu, środa to trzy atu i tak dalej. I to wszystko jednym tchem! <laughs> Więc wasz piętnastego lipca to nasz dwa trefl siedem atu. Tak, macie rację. U nas piętnastego lipca przypada na jesieni. Dziwi was to? <laughs> Nie po tylu latach spędzonych w Zadrapandurii już dawno temu przestało cokolwiek dziwić. Jeszcze tylko parę słów o Dniu Jokera. Dzień Jokera to taki zadrapanduriański dzień odwagi. Polega na wykonaniu jak najbardziej karkołomnego wyczynu kaskaderskiego, co powoduje, że problem przeludnienia w Zadrapandurii jako taki nie istnieje. Dzień Jokera jest nie tylko świętem ludowym, to także święto religijne. trzydzieści siedem osób, które ku uciesze zgromadzonej gawiedzi wykonają najbardziej odważny trik kaskaderski, nie dbając przy tym o życie i zdrowie, zapewniają sobie według wierzeń miejsce w boskim akwarium, gdzie będą po śmierci pływać u boku gigantycznego szprota, gdzie szyby zawsze będą czyste, a planktonu nigdy nie zabraknie.
Teraz kilka słów o Dirko Sztrycklutwie. Każdy naród musi mieć kogoś, kogo kocha i kogoś, kogo może nienawidzić. U nas od kochania jest gigantyczny szprot, a od opluwania i straszenia dzieci jest właśnie generał Dirko Sztrycklutw. W historii Zadrapandurii to jedyna osoba, która odważyła się skierować swoje zbrojne ramię przeciwko naszemu polis. Wywiad generała Dirko doniósł mu, że w naszym garnizonie stacjonuje niecała setka żołnierzy. To zachęciło go do przeprowadzenia zbrojnego rajdu na Zadrapandurię. Nie przewidział jednak geniuszu naszych naukowców. Ci, widząc zbliżającą się od strony Zatoki Owalcowej armadę, udali się na naradę wojenną do burmistrza i poprosili go o łaskawe zluzowanie całych zapasów pinakolady z magazynów portowych celem rozdystrybuowania ich pomiędzy okoliczną ludność. Efekt był zaskakująco pomyślny. Desantujące wojska Dirko Sztrycklutwa przywitał niemalże stutysięczny tłum pijanych dokerów, marynarzy, rybaków, prost, e, znaczy się animatorek kultury, wytwórców landrynek i całej pozostałej szacownej ludności miasta. Wcześniej puszczona w obieg plotka mówiąca o tym, że generał chce zakazać spożycia pinakolady, odpowiednio ukierunkował uczucia odurzonej tłuszczy, która nie przebierając w czynach i słowach, spuściła gigantyczny wpierdziel generałowi i jego wojskom. Nie wolno. Ale to nigdy nie wolno pod żadnym pozorem, no chyba że ktoś szuka łatwej metody na samobójstwo, wspomnieć Zadrapanduriańczykowi o zakazie picia naszego narodowego trunku. Oj, nie wolno. Wojska generała rozpierzchły się tak szybko i w tak wielu kierunkach, że czasoprzestrzeń zagięła się na chwilę, a po ich całkowitym zniknięciu znowu wróciła do normy z głośnym cmoknięciem. Od tego pamiętnego wydarzenia postać generała Dirko Sztrycklutwa jest, delikatnie rzecz ujmując, mocno nielubiana w naszym mieście. Witajcie zatem, drodzy czytelnicy w świecie Zadrapandurii. I nie zapominajcie o tym, by być czujnym i trzymać portfel blisko ciała.